To, co teraz zobaczycie, to jeden z wielu filmów nagranych na naszej granicy. Granicy, która cały czas atakowana jest przez hordy ludzi chcących nielegalnie przedostać się na teren Polski.
Dawaj z tym gazem tutaj, ej, tu! Tutaj, dawaj bliżej, dawaj!
Kilka dni temu żołnierz Wojska Polskiego został ugodzony nożem. Leży w szpitalu w stanie ciężkim. Zaraz po nim do szpitala trafiło kolejnych dwóch. W tym momencie ludzie, którzy bronią naszej granicy i nas samych przed niebezpieczeństwem, ryzykują własnym zdrowiem i życiem nieraz, bo cały czas są atakowani. Są obrzucani kamieniami, płonącymi konarami, butelkami, szkłem, czy też atakowani na przykład ostrzami, które są przyklejone na taśmie do długich kijów. Ja już nie mówię o całej reszcie kreatywnych pomysłów, jakie mają ludzie, którzy się tamtędy próbują przedrzeć na siłę. Ale mimo najnowszych relacji, które jasno mówią, że do ataków na polską granicę z Białorusią ściągani są w tym momencie nawet bojownicy z Afganistanu, część Polaków jest nadal święcie przekonanych, że tam próbują przejść tylko i wyłącznie niewinni, bezbronni ludzie, bezbronne kobiety i dzieci. Problem jest natomiast taki, że mimo tysięcy prób nielegalnego przekroczenia granicy, mimo fizycznych ataków, mimo prawdziwego, realnego zagrożenia dla nas, dla naszego kraju i dla ludzi, którzy po naszej stronie tej granicy bronią, jak zresztą widzieliście na filmiku, oni nie za bardzo mają jak i czym jej bronić. Chodzą człowieku i pryskają gazem. Jak na rynku w Krakowie pod klubem bramkarze o drugiej w nocy, rozumiesz? Broniąc granicy państwa. Bo nie mogą otworzyć ognia, gdyż mają szereg warunków natury prawnej do spełnienia. I jeżeli któryś z nich już by się odważył to zrobić, to człowieku grozi mu odpowiedzialność karna. A poza tym oczywiście media i aktywiści zrobiliby z niego kozła ofiarnego, że jak to żołnierz Wojska Polskiego otworzył ogień do bezbronnej i całkowicie niewinnej osoby. Tym sposobem przez ograniczenia natury prawnej i przez presję społeczną żołnierz, który się znajdzie w takiej dynamicznie rozwijającej się skomplikowanej sytuacji zagrożenia, on zamiast się bronić, to on się zaczyna zastanawiać trzysta siedemnaście razy, co jemu wolno i co on może zrobić, a czego nie może. I finalnie sam ląduje w szpitalu. Boi się ratować własne zdrowie i życie, bo ma świadomość konsekwencji, które potem po prostu go zniszczą. I to jest patologia. Jak to stary jest, że jak jest jakiś mecz gdzieś w Polsce i po meczu się kibice jedni z drugimi zaczynają gdzieś tam awanturować, to do nich się strzela z gumowych kul. I nikogo to nie dziwi, nikogo to nie przeraża. No jest jak jest, nie? Chłopie, kibice to jedno. Do protestujących rolników, do polskich protestujących rolników polskie służby normalnie łotały gumowymi kulami niedawno. I jest okej, tak? Ale jak polskiego żołnierza na granicy atakuje z zamiarem zadania mu jak największej krzywdy jakiś typ pochodzący z kraju leżącego tysiące kilometrów stąd, To do niego akurat już nawet z gumowych nie wolno. Nie, nie wolno. A bo jeszcze by mu się coś stało. A jakby już się tak stało, żebyśmy się w ten sposób bronili, to oczywiście z Polaków zrobiono by tych, którzy atakują niewinnych ludzi. Cały świat by o tym mówił. A w tym samym czasie są kraje, które wyobraź sobie, że zrównują z ziemią tereny pełne ludności cywilnej i nikt z tym nic nie robi, bo tym krajom to akurat wolno. Komuś bardzo zależało i nadal zależy na tym, żeby zdestabilizować w ten sposób całą praktycznie Europę. I na zachodzie Europy to już się udało, a to, w czym my jako Polska uczestniczymy w tym momencie, to jest normalna inwazja zafundowana nam przez białoruskie i rosyjskie służby. Tyle, że kolejny raz niestety się potwierdza, iż źródłem problemów, jakie Polskę trawią, nie do końca jest to, co inne kraje robią w naszą stronę, ale bardzo często jest to, że my im na to pozwalamy, bo za każdym razem interes obcych ludzi jest ważniejszy niż interes Polski i Polaków. Dodatkowo, mimo tego, że przez granicę próbują się w tym momencie przedostać hordy agresywnych młodych mężczyzn, mimo tego, że przez to wielu Polaków leżało lub leży w szpitalu, pracę naszym służbom ciągle utrudniają polscy aktywiści. Z dużych polskich miast, z Warszawy, z Gdańska, z Wrocławia, na granicę przyjeżdżają głównie młode polskie dziewczyny, które chętnie pomagają obcym ludziom niewiadomego pochodzenia, z niewiadomą przeszłością, z niewiadomymi zamiarami, często bez dokumentów. One im pomagają przedostawać się na teren naszego kraju. Przecież to jest, człowieku, jakiś żart. Grożą Straży Granicznej nagraniami do T V N-u, awanturują się, biegają między ludźmi, przeszkadzają, bo oczywiście one wszystkich tam chcą przepuszczać, wiesz. Być może naszą granicę próbują przekraczać ludzie, którzy na przykład zupełnie nie powinni funkcjonować w społeczeństwie, bo być może się nie nadają do funkcjonowania w społeczeństwie. Być może we własnych krajach na przykład mają na koncie ataki na kobiety albo na dzieci. Być może są za to poszukiwani. Być może robili rzeczy, za które w Polsce dostaje się dziesięć albo piętnaście lat. Ale u nas dwudziestolatki twierdzące, że będą zbawiać świat, pomagają im przedostawać się na teren naszego kraju. Mało tego, one często wożą tych ludzi własnymi samochodami. Czy ty to, człowieku, rozumiesz? To jest właśnie efekt mięciutkiej narracji o tym, że biedne, niewinne i bezbronne osoby po prostu próbują w Polsce znaleźć schronienie. No tak to właśnie wygląda, prawda? Był film Zielona Granica, pani Holland, który też w taki sposób to przedstawiał, mimo że prawda już wtedy była zupełnie inna. Mało tego, byli politycy, którzy sami tam jeździli z jedzeniem dla ludzi, którzy naszą granicę nielegalnie przekraczali. Co tylko potwierdza, jakim my jesteśmy państwem z kartonu. Dzięki takim właśnie zachowaniom, dzięki takiej właśnie narracji mamy teraz wysyp dziewczynek, które bardzo chętnie pomagają na teren naszego kraju przedostać się ludziom, którzy absolutnie nigdy nie powinni tutaj się znaleźć. To może teraz wszyscy, którzy tak trąbili, że to, co się dzieje na granicy, jest niedopuszczalne, że co to się tam dzieje, że jak to?
Że trzeba przepuszczać. Może wszyscy ci aktorzy, piosenkarze, celebryci, pani Kurdej Szatan, o, pani Ostaszewska. Może wy się wybierzecie teraz do szpitala, żeby odwiedzić tych żołnierzy naszych, którzy tam leżą ranni. I im powiecie normalnie, że przecież się nic nie stało. I że w zasadzie to jest ich wina, bo mieli czelność bronić granicy własnego państwa. Sytuacja w tamtym regionie wygląda tak, że na przykład w szpitalu w Hajnówce lekarze, pielęgniarki, personel szpitala nie nosi już łańcuszków z Matką Boską albo z krzyżykiem. Dlaczego? Dlatego, że trafiają tam między innymi pokojowo oczywiście nastawieni przybysze z daleka, którzy skakali na przykład przez zaporę i połamali nogi. I oni lekarzom i pielęgniarkom te krzyżyki zrywają. Człowieku doszło do tego, że obcy ludzie, którzy nie stosują się do żadnych zasad, nie mają z naszym krajem nic wspólnego, lądują w naszych szpitalach, bo my im oczywiście jeszcze pomagamy, i rzucają się człowieku do lekarzy i do pielęgniarek, zrywając im łańcuszki, bo coś im nie pasuje i personel szpitala się ich boi. Przecież ja jak słyszę coś takiego, to stwierdzam, że my żyjemy po prostu w cyrku, że sobie na coś takiego pozwoliliśmy. Jak tak dalej będzie, to w naszym kraju własnym będziemy przepraszać, że my się raczyliśmy w ogóle odezwać. I to właśnie pięknie pokazuje, jak bardzo zmienił się świat na przestrzeni ostatnich lat. Oczywiście dalej są kraje, które pilnują swoich granic bardzo sztywno. I jeżeli chciałbyś tam przez granicę nielegalnie przejść, chciałbyś ją nielegalnie przekroczyć, to znajdziesz takie ostrzeżenia, takie tabliczki, które mówią jasno, że jeżeli będziesz próbował to zrobić, to prawdopodobnie spotkasz się ze świętym Piotrem. Jeżeli w tym miejscu akurat zrobisz krok za tę tabliczkę, to jest prawdopodobne, że tak się stanie i skończysz swoją przygodę na tej ziemi. I to będzie twoja wina, bo nie zastosowałeś się do obowiązujących tam zasad i do wielu ostrzeżeń. Ale są też kraje takie jak Polska, gdzie na przestrzeni ostatnich lat coś chyba poszło nie w tą stronę, co trzeba. Bo jak widać, u nas możesz nie reagować na ostrzeżenia. Możesz próbować się przedrzeć nielegalnie przez granicę. Najwyżej spryskają cię gazem, bo i tak mają związane ręce. Potem przy okazji możesz wziąć udział w rozróbie, porzucać do nich kamieniami. Na koniec się przedrzesz i przywita cię z ciepłą pizzą dwudziestodwulatka, która otworzy ci drzwi od własnego auta i wprowadzi cię sama na teren własnego kraju, nie mając pojęcia, kim ty, człowieku, w ogóle jesteś. Jeżeli to popierasz i uważasz, że tak właśnie wygląda postęp, to myślę, że życie samo ci pokaże, jaka jest prawda w ciągu najbliższych kilku lat. Bo w Szwecji dokładnie tak samo na początku myśleli. Tak samo myśleli na początku we Francji i w Niemczech. A teraz to wszystko zaczyna się odwracać. Bo ludzie w końcu zdali sobie sprawę, do czego to prowadzi, mają tego dość. I ja wiem, że wielu osobom dalej się wydaje, że tam próbują przejść tylko i wyłącznie osoby potrzebujące pomocy, które mają serce na dłoni, które będą nam pomagać, które będą nas szanować. Ale od tego jest przechodzenie, przekraczanie granicy w wyznaczonym miejscu z odpowiednimi papierami. Jeżeli próbujesz to robić w innym miejscu, które do tego nie jest przeznaczone, nielegalnie, to przykro mi, ale powinieneś być spacyfikowany. I to nie gazem łzawiącym. Odpowiedź powinna być taka, żeby tłumić w zarodku wszelkie takie próby. Ja rozumiem, że może być jakiś problem z użyciem normalnych pestek, ale w takim razie zawsze można używać kul gumowych, takich jak w Polsce się używa, albo paralizatorów.
Jeżeli natomiast żołnierz znajduje się w stanie zagrożenia zdrowia albo życia, powinien mieć prawo bronić się wszelkimi środkami do samego końca. I ja ci gwarantuję, że wtedy ilość ataków i prób nielegalnego przekraczania granicy spadnie do minimum. Jak tylko druga strona zda sobie sprawę z tego, że żarty się już skończyły, bo póki co, przez to, że ludzie broniący granicy mają związane ręce, my tylko pokazujemy, jak bardzo nasze państwo jest słabe i jak bardzo sobie nie radzi z sytuacją. A tym, którzy atakują, oczywiście wszystko wolno, bo jesteśmy krajem z kartonu. Jesteśmy nim dlatego, że polityka ma zbyt duży wpływ na wszystkie płaszczyzny, w tym na takie, na które aż takiego wpływu mieć nie powinna. Granica to granica. Pod żadnym pozorem nie wolno jej przekraczać w miejscu, które do tego nie jest przeznaczone. A jeżeli próbujesz ją przekroczyć, to tylko o jeden krok. I na tym ta twoja przygoda się kończy. Nie ma pogrywania sobie. Nie ma szesnastu prób przekraczania granicy w różnych miejscach. Coś takiego nie powinno w ogóle mieć miejsca. Jest pierwsza próba i ostatnia. I na tym koniec. I polityka nie powinna mieć na to żadnego wpływu. Dlaczego? Dlatego, że tym sposobem może nie daj Boże kiedyś dojść do sytuacji, w której naszą granicę będą próbowali przekraczać zupełnie inni ludzie. Zupełnie inaczej wyglądający, zupełnie inaczej ubrani, zupełnie inaczej uzbrojeni. I co? I nasz polski żołnierz będzie miał się tam w tym momencie zastanawiać, cierpliwie czekać, co on może zrobić, żeby było poprawnie? Jak on może się bronić? Co mu wolno, a co mu nie wolno? Granica to granica. Jeżeli teraz nie radzimy sobie z takim problemem, to jak zamierzamy sobie w przyszłości poradzić z problemem zupełnie innego kalibru, o zupełnie innej skali niebezpieczeństwa? Jak się patrzy na to, co się dzieje na granicy z Białorusią, to nie napawa to optymizmem i poczuciem bezpieczeństwa, ale tak to właśnie wygląda w naszym kraju. Wchodzą na jego teren losowi ludzie nie wiadomo skąd, wlatują na jego teren jakieś rakiety i nikt z tym nic nie robi, bo polityka jest ważniejsza od naszego życia i bezpieczeństwa. Póki ludziom z miejsc odległych od nas o tysiące kilometrów udaje się przejść nielegalnie na terytorium naszego kraju, ten problem będzie trwał, bo na ich miejsce będą przywożeni następni. Przypominam też, że w Polsce mamy mnóstwo ludzi, którzy potrzebują pomocy, którzy mieszkają w bloku obok albo na tej samej ulicy. Jest mnóstwo ludzi, którzy założyli zbiórki, bo nie stać ich na własne leczenie, a są chorzy na śmiertelne choroby. Mamy wystarczająco dużo niedożywionych dzieci, wystarczająco dużo bezdomnych, ludzi potrzebujących. Są seniorzy, którzy kilkadziesiąt lat temu własną piersią bronili wolności tego kraju. I co? I im tak chętnie to się nie pomaga? Im się nie należy? Ale już ludziom, którzy nie wiadomo w ogóle kim są i skąd są, którzy nie mają z naszym krajem nic wspólnego, to im trzeba pomagać, ich trzeba bronić no bo własną piersią. Eleganckie podejście. Uważam, że wszyscy aktorzy, politycy, celebryci, piosenkarze, sportowcy, którzy mówią, że trzeba tych wszystkich ludzi wpuszczać jak leci, powinni mieć z urzędu obowiązkowo do własnych domów czy mieszkań dokwaterowanych po trzech do pięciu maksymalnie dwudziestokilkuletnich potrzebujących mężczyzn z innych części świata, wziętych prosto z ostatniego szturmu na granicę.
I to minimum na rok. Tak, żebyście pokazali społeczeństwu, że to nie jest tylko gadanie, tylko że naprawdę jesteście zaangażowani i w stu procentach zdecydowani, chętni do pomocy. I po tym roku, jak dalej będziecie tak nastawieni optymistycznie i radośnie, to my przemyślimy jako społeczeństwo, co z tym zrobić.